Często dostaję pytanie, w jakim wieku zacząć przygodę z masażem twarzy, żeby zapobiegać przedwczesnemu starzeniu się tej twarzy. A ja zadam Ci teraz pytanie, ile trzeba mieć lat, czyli w jakim wieku trzeba zacząć dbać na przykład o swoje ciało. Więc dbanie o twarz to również troska o Twoje ciało, więc nawet w tym młodym wieku możesz przyczynić się do tego, jak w przyszłości będzie wyglądała Twoja twarz. I pierwsza rzecz, szczególnie u młodych osób, na której bym się skupiła, to właśnie praca z postawą. Na przykład rozluźnienie swoich pleców, tego mięśnia czworobocznego. O tym pomyślałabym wyjątkowo wcześnie. Po co? Między innymi po to, żeby uniknąć powielania tych złych wzorców, tego wysuwania głowy do przodu, które oczywiście będzie przyczyniało się do powstania różnych deformacji w przyszłości na Twojej twarzy. Natomiast typowe techniki masażowe w obrębie na przykład twarzy wprowadziłabym po 20 roku życia i wzwyż. Pamiętaj, że od tego, jak dbasz o siebie w wieku właśnie 20-25 lat, będzie odzwierciedlało się w Twoim wyglądzie, gdy będziesz miała 50 lat. Więc naprawdę warto pomyśleć o tym wcześniej, zająć się swoim zdrowiem i wprowadzać zdrowe nawyki. Napisz, co o tym sądzisz i obserwuj po więcej.